Całkiem fajnie się sprawuje. I ziemniaczka ubierzesz, i piwo otworzysz. Tylko kwestia taka, jak masz chiński za pięć złotych, to przyda ci się do większej ilości rzeczy niż taki za czterdzieści złotych, no bo będziesz dbał. No chyba że czterdzieści złotych to dla ciebie tyle co pięć dla niektórych i, i masz to tam, gdzie to masz. No. Także całkiem fajny, ostry, mocny. A czy lepsze chińskie by były? No, trudno powiedzieć. Nie miałem, więc się nie wypowiem. Poza tym to też chyba Made in China. Także.